Powrócili i mają się dobrze. Prawo im sprzyja, podobnie jak klimat polityczny. W czasie, gdy w mediach główny kapitał zbija się na trupach, oni trupy wykopują i ograbiają z kosztowności. Wiedzą, że o ich dzisiejszą działalność oskarży się potem Sowietów i tak zwaną komunę. W spokoju więc niszczą i plądrują zapomniane poniemieckie cmentarze. Wszak Niemca nikt żałować nie będzie, bo to nazista i twój wróg. Zobaczcie, jak działają dolnośląskie hieny cmentarne. Czy wiecie, co to za obraz? Tak, nie mylicie się. To słynna dama z gronostajem pędzla Leonarda da Vinci. Polski rząd kupił właśnie to dzieło za astronomiczne pieniądze. Tymczasem powinniśmy je spalić. Dlaczego? Bo nie namalował go Polak, tylko Włoch, a Włosi to faszyści. Logiczne? Nie? No cóż, taką logiką kierują się od lat wandale i złodzieje, którzy demolują dolnośląskie zabytki i grabią przedwojenne cmentarze. W końcu to wszystko było niemieckie, a Niemcy to naziści. Ba, Łowcy Przygód to według takich osób ukryta opcja niemiecka, bo walczą o ratunek dla tych zabytków. A szacunek dla historii? A pies trącał historię. W swojej naiwności rok temu chcieliśmy otoczyć opieką zapomniane cmentarze. Nasz wybór padł na dwa miejsca w okolicach Świdnicy. Dokładnej lokalizacji postanowiliśmy wtedy nie ujawniać, by nie zapraszać w ten sposób chuligańsko-złodziejskiej ekipy. Niestety, kiedy w tym roku odwiedziliśmy oba miejsca, okazało się, że ekipa wprosiła się sama. Dziś więc możemy dokładnie wskazać Wam lokalizację. Nie zostało tam już bowiem nic do zniszczenia i rozgrabienia.
Szczepanów. Wieś położona w województwie dolnośląskim, w powiecie świdnickim, w gminie Marcinowice. W niepozornej przydrożnej kępie drzew od lat dogorywają grobowiec i cmentarz Lires und Wilkau, rodziny właścicieli ziemskich niegdyś władających okolicznymi terenami. Przed wojną prowadziła tu zadbana polna droga. Dziś miejsce to znają jedynie złodzieje. Nowocześni złodzieje, wyposażeni nie tylko w łopaty, ale i w wykrywacze metalu. Kiedy docieramy na miejsce, zastajemy świeżo rozkopany grób i natykamy się na cmentarną hienę, która spłoszona ucieka na motocyklu. Co zostało dziś po tej nekropolii? Zdewastowana kaplica na planie krzyża greckiego z umieszczoną centralnie komorą grobową oraz rozsiane dookoła nagrobki. Możemy tylko zarchiwizować poprzez niniejszy materiał to, czego nie zdołano wynieść lub zniszczyć. Zobaczcie sami. Kolejny przystanek naszej dzisiejszej podróży to Komorów. Wieś w województwie dolnośląskim, w powiecie świdnickim, w gminie Świdnica. Podobnie jak w Szczepanowie, i tu odnaleźć można na środku pola kępę drzew skrywającą zapomniany cmentarz. Jeszcze rok temu miejsce to pełne było przepięknie zdobionych żelaznych krzyży. Na pamiątkę zostały nam tylko zdjęcia. Dziś w komorowskim zagajniku walają się żelazne resztki świadczące o tym, że ktoś te krzyże na miejscu łamał lub ciął, by we fragmentach przewieźć je do skupu złomu. Dotarli tu także miłośnicy ograbiania trupów, o czym świadczą świeżo rozkopane groby. I tu więc pozostaje nam jedynie udokumentować zniszczenia. Nie ma już czego ratować.
Nina, co to jest? Znalazłaś to właśnie.
Nie wiem, ale mi to przypomina takie trochę lustro, ale może to być też taki krzyż.
Tak, dokładnie. To był żelazny krzyż, który był częścią nagrobka.
Mm?
I sprawa wygląda tak, że mieliśmy nie ujawniać, gdzie jest ten cmentarz, ponieważ rok temu jeszcze tego typu krzyży było tutaj mnóstwo.
No.
I z uwagi na to, że z uwagi na działalność złomiarzy nie chcieliśmy mówić, gdzie jest to miejsce. Natomiast jak widać, zostały te krzyże zniszczone, rozkradzione. Ten fragment, który Nina znalazła, się uchował pod liśćmi. Natomiast nie ma już tutaj czego rozkradać. Niestety nikt o ten cmentarz nie zadbał. Poza złomiarzami, którzy zrobili użytek z historycznych obiektów, z zabytków kultury funeralnej. Co zrobimy z tym krzyżem?
Nie wiem, ale możemy go gdzieś zostawić, gdzieś, żeby był taki widoczny, żeby inni też mogli go sobie zobaczyć.
Obawiam się, że wtedy ktoś go ukradnie, ale faktycznie, tak jak mówisz, zostawimy go tutaj na miejscu, dlatego że nigdy nie zabiera się takich rzeczy, one nie należą do nas.
Mm.
Jest to wspólne dziedzictwo, nawet tak zniszczone. I zostawimy to na miejscu. Mamy nadzieję, że zostanie, że nikt tego nie ukradnie.
No, można gdzieś to tak lekko zakopać pod liściami, żeby było też trochę widać tego trochę kawałek.
Dobrze. Piąteczka. Podobają się wam te zniszczenia? Możemy być dumni z rozkopywania grobów? Czy profanowanie zwłok można usprawiedliwić tym, że pochowano tu Niemców? Czy tego uczył Jezus? Obojętnie od tego, jakiemu światopoglądowi hołdujemy, obojętnie od tego, czy wierzymy w Boga, czy też nie, są pewne etyczne granice, których przekraczać się nie powinno. Szanujmy ludzką godność i historię. Bez tego będziemy niczym terroryści z ISIS. Czy naprawdę tego właśnie chcemy?
A złowiłaś jakieś przygody, czy tylko błoto?
Złowiłam trochę błota, ale przygody złowiłam.
Super. Pojedziemy też następnym razem?
Mhm.
Fajnie.